Małe tak fiksiki są, nie ma co ukrywać.
Nawet gdy wytężyć wzrok,
To prawie ich nie widać. Tak drobne i maleńkie, niełatwo wierzyć w nie. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.
Wykrywacz kłamstw.
Simka! Cii, cicho! Nie widzisz, że się ukrywam? Czekasz tu na kogoś? Na Tom Tomka. Założyliśmy się, że nie wytrzyma trzech dni bez oglądania telewizji. Naprawdę? Czy mogę się tu chować razem z tobą? Cii.
Simka! Ha!
Aha! Mamy cię!
Co? Kto?
Przegrałeś zakład, Tom Tomku, i nie wykręcaj się.
Wcale nie.
A niby dlaczego?
To dlatego, że ja mm, nie jestem Tom Tomkiem.
Co?
Jestem jego bratem.
Przecież to nie jest prawda. Dobrze wiemy, że Tom Tomek nie ma brata.
Znaczy bratem ciotecznym.
Jak to możliwe, że jesteście tacy podobni?
Bo nasze mamy to siostry, bliźniaczki.
To jak niby do ciebie mówić?
Do mnie? Eee, Jan Janek. A w ogóle to kim wy jesteście?
Dobrze wiesz, kim jesteśmy.
Tomek ma bardzo ładny pokój, dużo większy od mojego.
Ani trochę ci nie wierzę. Okłamujesz nas.
Jak to udowodnicie?
Może naprawdę nie kłamie. Wiem, jak można to sprawdzić.
Jak?
Właśnie. Dzięki pomocy wykrywacza kłamstw. Wykrywacz kłamstw to takie urządzenie, które pozwala stwierdzić, czy ktoś mówi prawdę, czy może kłamie. Działa tak. Kiedy ktoś kłamie, zawsze odrobinę się denerwuje. Czasem nie widać tego od razu, ale wiemy, że jego serce zaczyna bić szybciej, znaczy oddycha i poci się. Wykrywacz kłamstw reaguje na wszystkie te zmiany w ciele. I w ten sposób wykrywacz kłamstw pomaga zdemaskować kłamcę.
Ale wy nie macie wykrywacza kłamstw.
Za to wiemy, jak taki wykrywacz kłamstw działa. Zaczynasz się bać, Tom Tomku?
A to po co?
Zmierzymy twoje tętno.
A po co?
Będziemy wiedzieć, jak szybko bije twoje serce.
A Nolik?
Nolik będzie sprawdzał, jak często mrugasz.
A dlaczego dałaś mi jajko?
Jajko to stara afrykańska metoda. Kiedy nie mówisz prawdy, twoja ręka automatycznie ściska jajko. I wtedy jajko pęka.
To moje będzie całe.
Jeszcze się przekonamy.
Ludzie wymyślali przeróżne sposoby, żeby wyciągnąć z kogoś prawdę. Na przykład w starożytnych Chinach wkładano człowiekowi do buzi suchy ryż, kiedy odczytywano, jakie przestępstwo mu zarzucano. Następnie wyjmowano ryż. Jeśli był nadal suchy, uznawano, że człowiek jest winny. W starożytnych Indiach człowiek musiał uderzać w gong, odpowiadając na pytania sędziego. I jeśli zaczynał bić w niego mocniej, to podejrzewano, że ten człowiek ukrywa prawdę. A w Europie, kiedy jeden rycerz oskarżał drugiego o kłamstwo, musiał się z nim pojedynkować. I ten, który wygrał, udowodnił, że mówił prawdę. Jak widać, niełatwo ukryć prawdę, ale czasem jeszcze trudniej ją z kogoś wyciągnąć.
Odpowiedz tak albo nie. Rozumiesz? Masz dwoje uszu?
A co, nie widać?
Tak albo nie.
Tak.
Odpowiedz, jesteś dziewczyną?
Co to za pytanie?
Tak czy nie?
Nie. Skąd wy bierzecie takie pytania?
Musimy sprawdzić, jak bije twoje serce, kiedy mówisz nam prawdę. Dobrze, a teraz odpowiedz. Wiesz, kto to fiksiki, tak czy nie?
Tak, znaczy nie, nie pamiętam.
Tętno przyspiesza.
Czy jesteś Tom Tomkiem?
Nie.
Ha, jego tętno szaleje!
I nagle zaczął szybko mrugać.
Powiedz nam jeszcze, skąd wiesz o fiksikach?
Od Tomtomka.
Na pewno ci o nas nie mówił. To tajemnica.
Powiedział.
Nieprawda!
Prawda.
Nieprawda!
Właśnie, że tak.
Hej, zobacz, jajko się zbiło.
Poddaj się już, Jan Janku.
No dobrze, jestem Tomtomkiem.
Tisz!
Naprawdę można wykryć kłamstwo tylko sprawdzając tętno?
Tak jak widać, można. Z samym jajkiem by się nie udało.
Oszukaliście mnie. To nie było miłe.
Ciebie nie, ale Jan Janka już tak.
Ha, wiecie co? Lepiej sami podłączcie się do wykrywacza kłamstw.
Ha! Nie ma mowy! Przygotuj się, żeby spełnić moje życzenie. Pamiętasz, że przegrałeś zakład?
A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest. A skąd fiksiki wzięły się, to wielki sekret jest.